Naszym celem jest promocja miasta Koła pod największymi firmami motoryzacyjnymi w Niemczech. Dlaczego pod firmami motoryzacyjnymi? Ponieważ nazwa naszego miasta, czyli Koło, jednoznacznie wiąże się z motoryzacją. Chcielibyśmy zaprosić jeden z koncernów motoryzacyjnych B M W, Mercedes, Audi bądź Porsche do inwestycji właśnie w Kole.
Mateusz.
Daniel.
Milena.
Pod każdą z tych firm motoryzacyjnych chcemy spędzić jeden dzień, robiąc happening miasta Koła. Pragniemy wejść do każdej z firm, wręczyć graficzne zaproszenie miasta Koła i powiedzieć parę ciekawych słów o Kole. W znacznym stopniu wspiera nas Urząd Miasta w Kole. A Urząd Miasta w Kole zobowiązał się do obklejenia naszego Seicento, do wypożyczenia dla nas na tydzień przyczepki reklamowej oraz stworzenie banerów na, tą właśnie, na ten właśnie happening. Pomimo znaczącej pomocy ze strony Urzędu Miasta, chcielibyśmy prosić Was o pomoc w kwocie trzech tysięcy złotych na nasz właśnie happening. Jeśli nie uzbieramy tych trzech tysięcy, to nic nie szkodzi. Siano wraca na Wasze konta. Za Waszą pomoc mamy dla Was super prezenty. Powyżej trzydziestu złotych mamy dla Was smycz koło.
Powyżej siedemdziesięciu pięciu złotych otrzymacie od nas oto te super koszulki.
Powyżej stu pięćdziesięciu złotych mamy dla Was wycieczkę naszym odlotowym autem po kole.
Fundamentem naszego projektu jest przede wszystkim promocja miasta Koła, ale również dobra zabawa i świetna przygoda.
Liczymy na Wasze wsparcie! O Jezu.